Będę leżał tu poszkodowany. Tak więc klęczę nad nim. Jedna ręka obronna. Pierwsza rzecz, którą musimy, to upewnić się, że bezpieczny. To nawet nie dotyczy tylko samych wodnych przypadków, ale na przykład jak jest zdarzenie samochodowe, jakiś wypadek, to pierwsze co musimy wziąć poszkodowanego w bezpieczne miejsce. Oczywiście zachowując przy tym zasadę najpierw bezpieczeństwo ratownika, potem poszkodowanego.
I to jest tak zwana kontrola ABC, czyli sprawdzamy, czy jest wszystko bezpieczne, czy my jesteśmy bezpieczni po pierwsze, po drugie, znaczy głównie chodzi o to, że ratownik, który ratuje tą osobę, liczy się głównie on, czyli jeżeli jest wypadek samochodowy, samochód się pali, to my jako ratownik możemy zrezygnować z udzielenia pierwszej pomocy, bo to zagraża naszemu życiu.
Najpierw
Ten samochód może w każdej chwili wybuchnąć albo coś może się z nim stać, więc zostawiamy i czekamy, aż przyjadą odpowiednie do tego służby. Oczywiście dzwonimy po pogotowie.
pierwsza rzecz, sprawdzamy przytomność. Możemy powiedzieć: halo, proszę pana, czy pan nie słyszy? Nie, nie odpowiada. Trzęsiemy lekko za ramiona. Nie dajemy, nie bijemy, nie znęcamy się nad poszkodowanym, tylko po prostu lekko trzęsiemy. Proszę pana, nie odpowiada. Najważniejsza rzecz, udrożnić pierwsze drogi oddechowe. Dwa palce pod brodę, ręka na czoło i odsuwamy jego głowę. Dzięki temu tutaj ma udrożnione drogi oddechowe. I sprawdzamy <coughs> przez 10 sekund jego czynność życiową, czyli oddychanie. I musimy to sprawdzać paroma zmysłami. Pierwszy zmysł to po prostu nachylam się, trzymając cały czas kolano. Nachylam się, patrzę, czy klatka się unosi. Widzicie, unosi się, oddycha. Drugie uczucie, słucham.
Jednocześnie się patrząc.
Jest oddech, czyli słuchem to możemy też sprawdzić. Jednocześnie sprawdzamy to też dotyk, czy czujemy ciepłe powietrze.
Czyli są trzy rzeczy. Patrzymy, słuchamy i czujemy. Zakładamy, że nasz Michał nie oddycha.
Zakładamy,
I co jest ważne, sprawdzamy to 10 sekund, nie tak, że przyłożymy i odłożymy i stwierdzimy, że on nie oddycha, tak naprawdę będzie oddychał, tylko możemy mu wyrządzić po prostu krzywdę. Więc od 10 może być nawet dłużej, ale nie żebyśmy minutę czekali, sprawdzali, czy on oddycha, bo to nie ma sensu. Czyli Michał nie oddycha. Załóżmy, no.
że nie oddycha. Bierzecie kogokolwiek pośród zgromadzonych, na przykład: hej ty, proszę cię, zadzwoń pod 112, powiedz, gdzie jesteśmy, powiedz, że stał się wypadek, poszkodowany nie oddycha, jest nieprzytomny, poproś o pomoc.
Dobrze, więc dzwonię pod numer wypadku Polski 112, tutaj nie wiem, jaki jest.
WOPR jest 601 100 100.
Wszędzie jest 112.
Dobrze, dzwonię.
Gdybyście chcieli.
Dzień dobry. Proszę pana, zdarzył się wypadek na plaży.
Na jednej z najbardziej słabych naszych. Prosimy, przyślijcie kogoś, czy jest tutaj mężczyzna podtopiony, nie oddycha, jest nieprzytomny.
I ważne jest też powiedzieć, co ratownik robi. Czy ratownik czeka, czy ratownik reanimuje, czy ratownik zabezpiecza teren, czy ratownik sprawdza funkcje życiowe, bo wtedy służby, które jadą, one wiedzą, co zostało zrobione i one wiedzą, czy...
Podczas gdy on już dzwoni, ja już powinienem zacząć RKO, jeśli osoba nie oddycha. RKO to jest resuscytacja krążeniowo-oddechowa. I polega ona na uciśnięciach klatki oraz na oddechach ratowniczych. Sprawa jest taka, że żeby Bartek nadążył, poczekałem, ale w prawdziwej sytuacji, kiedy osoba już dzwoni na pogotowie, już przystępujemy do resuscytacji.
Więc kończąc telefon, ratownik przystępuje do RKO i moje nazwisko tam bla bla bla.
Oczywiście
Przyjedźcie proszę, czy mogę się już rozłączyć?
jest jedna bardzo ważna rzecz. Podajemy swoje dane osobowe, nie mówimy, adres nasz niepotrzebny. Mówimy imię i nazwisko i numer telefonu. I jedna bardzo ważna rzecz, zawsze dyspozytor, czyli ta osoba za słuchawką, ona się pierwsza rozłącza. To ona nam powie, że mamy czekać na pogotowie, my nie możemy się wcześniej rozłączyć, bo ta osoba może do nas zadzwonić znowu, bo na przykład karetka nie będzie wiedziała, gdzie jesteśmy i wtedy, no niestety, musimy być cały czas pod telefonem, nie chować tego telefonu gdzieś głębiej, bo zawsze ratownik z pogotowia, w tym przypadku lekarz, może do nas zadzwonić i na przykład którędy ma dojechać, na przykład trudno dostępne miejsce i jest bardzo ważne, że musimy mówić szczególne znaki, w którym jesteśmy, że na przykład jesteśmy w lesie, mówimy, że jesteśmy przy na przykład przy jakimś słupku Kampinoski Park Narodowy, czy jakiś musimy znaleźć szczególny punkt zaczepienia, dzięki któremu pogotowie będzie wiedziało, gdzie dojechać i oczywiście musimy dopowiedzieć takie rzeczy, żeby dyspozytor wiedział, jakie przysłać służby, że na przykład czy coś się pali, to przyjedzie straż. Oczywiście standardowo przyjedzie też pogotowie i policja, ale musimy powiedzieć, że straż też przyjedzie. Musimy powiedzieć, że na przykład coś się pali, czy coś, nie wiem, jest zagrożenie jakieś życia, to musi przyjechać też straż, żeby dyspozytor wiedział, co on wysyła, bo mogą być takie nieprzyjemne sytuacje, jak to niedawno temu było.
Okej, jeśli osoba... Resuscytacja wygląda tak. W wypadku osób dorosłych sprawdzamy środek klatki piersiowej, mniej więcej tutaj, tu jest bodajże mostek.
Czyli ugniatamy w most.
W mostku. Sprawdzamy najlepiej tak palcami. Jeśli to jest osoba dorosła, kładziemy tak. Tutaj musimy być nad nim wyprostowani. I naciski, teraz nie będę naciskał, ponieważ mogę mu zaszkodzić.
Połamać żebra i inne.
Tak, ponieważ bardzo często przy resuscytacji zdarzają się złamania żeber. Ale oczywiście niestety, oczywiście nie możemy się tym przejmować, bo najważniejsze w tej chwili ratujemy życie.
Tak więc 30 uciśnięć klatki, dwa oddechy ratownicze. Otóż oddechów ratowniczych nie musimy robić, bo wielu z nas oczywiście miałoby opory przed...
Znaczy, w 2010 roku, kiedy się uczyliśmy z Sergiuszem, to trzeba było. Był, że tak powiem, taki nakaz, żeby to robić, ale teraz są nowe przepisy i jest powiedziane, że jeżeli my jako ratujący czujemy wstręt, bo na przykład może być taki człowiek mieszkający na ulicy, który się nie myje, no to jeżeli nie chcemy, to nie musimy robić mu wdechów, tylko wystarczą same uciśnięcia. I co jest jeszcze ważne, kiedy osoba, mamy podejrzenie podtopienia, czyli tak jak w tym przypadku, nie zaczynamy standardowo 30 na 2, czyli 30 uciśnięć, 2 wdechy, tylko zaczynamy zawsze od 5 wdechów, czyli robimy na początku 5 wdechów, a potem robimy 32, 32.
Wtedy cały czas
Sprawdzamy funkcje życiowe, czyli sprawdzamy, czy... Bo może się tak stać, że podczas naszej reanimacji nasz poszkodowany nagle ożyje. Po prostu wstanie, obudzi się i się będzie pytał, co się dzieje.
może odzyskać przytomność. Jeśli uda się przywrócić krążenie, jest to bardzo możliwe. I w takiej sytuacji nie powinniśmy pozwolić mu odejść. Oczywiście nie bić go, żeby z powrotem był nieprzytomny, aczkolwiek powinien poczekać do przyjazdu karetki. Jedna ważna rzecz, nie bać się dzwonić na karetkę. Jeśli cokolwiek jest, ona zawsze przyjedzie, musi przyjechać. I znaczy nie mówię, że ktoś się zrani, tylko jak widzicie osobę poszkodowaną, nieprzytomną, nie bać się dzwonić.
No i co tu jeszcze można powiedzieć?
Resuscytację wykonujemy do czasu przyjazdu karetki.
Oczywiście, jeżeli jesteśmy na przykład w jakimś centrum handlowym, czy gdzieś, jeżeli widzimy, że taka osoba, zakładamy, oczywiście nie będzie osoba podtopiona, to przeważnie centra handlowe, u nas w Opolu wszystkie, mają na stanie po jednym defibrylatorze. To jest taki sprzęt, który kopie prądem, najłatwiej mówiąc, dzięki czemu po prostu o tyle jest dobrze z tym defibrylatorem, że my nawet nie musimy tego wiedzieć, to ten malutki sprzęcik, on nam będzie mówił, co mamy robić.
Defibrylator AED.
On nam powie, że musimy zrobić 30 uciśnięć, on nam powie, czy musimy zrobić wdechy, czy nie musimy robić wdechów. On nam powie, gdzie mamy przykleić elektrody. Przeważnie to jest pierś i biodro. Oczywiście, jeżeli mamy osobę wyciągniętą z wody i jeżeli kładziemy defibrylator, bo na akwenach wodnych też są defibrylatory, to oczywiście trzeba tą osobę osuszyć, no bo jeżeli nie osuszymy, no to tylko jej zaszkodzimy, a możemy ją nawet zabić. Więc
No to bardzo ważne.
Dobra.
cóż tu jeszcze powiedzieć?
Teraz możemy przejść do drugiej sytuacji.
Drugi poszkodowany.
Druga sytuacja.
Czyli wszyscy wiemy.
Ale ty jeszcze się przydasz.
<laughs>